Od czego ja bym zaczął? Wiecie co? Ja chyba zacznę od tego.
Cześć wszystkim na kolejnym filmie na moim kanale. Zakończyła się seria IPM, czyli instalacja po mojemu, na której Wam pokazywałem, jak wykonuję instalację w domu jednorodzinnym. Słuchajcie, no wiele tam było emocji, wiele komentarzy, jednym się podoba, drugim mniej i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, że nie każdy też te filmy oglądał w całości. No ale nie o tym chciałem mówić, po prostu to już było, minęło, filmy są, można je oglądać cały czas, prawda? Słuchajcie, dzisiaj Wam pokażę, jak będę montował LEDy pod trepami schodów. Tam są wyfrezowane jakby takie korytka i ja będę wkładał w te wyfrezowane dziurki właśnie takie korytka aluminiowe z kloszem mlecznym i będzie to zamontowane mniej więcej 15 cm od ściany i tutaj tak samo 15 cm, czyli będą mniej więcej tej długości, wychodzi to około 60 cm, czyli wychodzi to równe 60 cm. Tak samo tutaj i na każdym stopniu będzie po 60 cm, prawda? Pokażę Wam to wszystko, mniej więcej będę chciał Wam to pokazać. Te LEDy już tutaj sobie świecą, będziecie to później widzieli wszystko po drodze, jak będę to robił. I ogólnie zapraszam do oglądania tego filmu. Myślę, że, znaczy mam nadzieję, że będzie to dla Was ciekawy film. Postaram się, żeby to był taki troszkę dłuższy, dla tych, co lubią oglądać moje filmy i ich nie przewijają co 3 minuty, prawda? Więc zapraszam wszystkich oczywiście do komentowania, tylko szczególnie tych, którzy oglądali w całości ten film, a nie którzy poprzeskakiwali klatki i później coś powyciągali z kontekstu. No to co? Bierzemy się do roboty. Słuchajcie, pierwsze co zrobimy, to ściągniemy sobie izolację z tych kabelków, tak żeby już było wszystko ładnie przygotowane do samej góry, prawda? Żeby to jakoś po prostu nam szło. I tak, tutaj jeszcze będzie jakaś pewnie obróbka, to widzę, że jeszcze nie jest dobrze przymocowane. Wszystko ładnie, te kabelki nam się tam będą musiały schować w tą rynienkę. Więc nie pozostało nam nic innego, jak tylko po prostu odizolować to od dołu do samej góry.
Dobra, mamy już odizolowane te kabelki wszystkie od samego dołu do samej góry. Teraz musimy jakoś przymierzać sobie schodek po schodku te korytka i docinać po prostu do każdego schodka. Tutaj, nie wiem, czy to widzicie, jest dofrezowane do tego miejsca i korytko jakby do tego miejsca musimy tutaj, do tego miejsca tutaj musimy aż domierzyć, prawda? Więc domierzymy tutaj i to będzie jakieś 84 cm. 84 cm od samego początku po prostu, żeby ono szło tutaj tak. I w sumie taka uwaga na przyszłość, znaczy no zwykle to tak jest robione, zwykle tak robią panowie od schodów, że te kabelki mi wypuszczają tutaj w samym rogu schodków i wtedy ja nie mam problemu, żeby tam dosunąć ten profil i schować tam te kabelki. A teraz no, jak mi to po prostu odstaje te 5 cm od ściany, to ja muszę specjalnie, bo ja muszę dociąć to korytko od samego początku do samego końca, bo je po prostu tego grzymsika no jednak będzie trochę widać na zewnątrz, prawda? No jakby się tak spojrzało od dołu, no wiadomo, że nikt tam specjalnie od dołu nie będzie patrzył, ale jeżeli się popatrzy, to będzie widać, że to koryto, gdybym zaczął stąd dotąd, no to by było widać, że te LEDy no, są tutaj, prawda? Dlatego od samego początku do samego końca ja te korytka staram się układać.
Więc tutaj będzie problem, po prostu trzeba będzie no kombinować w tym korytku, tam wycinać specjalnie pod to otwór, ale jakoś tam damy radę, nie ma się co stresować. Więc pierwszy na 84, a te kolejne tak naprawdę będą na jakieś 89. Na 89, 84, 80, 89, tu jest nawet 89,5. No sami widzicie, że nie jest to jakoś, o, tu jest 90. Nie jest to jakoś super ekstra idealnie, że wszystkie schodki są takie same. Po prostu ten jest krótszy, tam dalej ściana się rozchodzi, co pół centymetra widzę, że schodek jakby ucieka. Ciekawe, ile jest tutaj w tym miejscu, prawda? Tu na przykład mamy już 91, prawda? Także sami widzicie, że te ściany nie są jakoś specjalnie idealne i schody jakby troszkę się rozchodzą, więc praktycznie każdy schodek musimy indywidualnie przemierzyć. No i tak trzeba robić, prawda? No to nie ma co po prostu płakać, tylko tak trzeba zrobić. Dobra, mamy docięty profilek, przymierzymy go tutaj, jak on tutaj pasuje. Dobra. Dobra, ładnie nam tam wskoczył. Nie wiem, czy to widzicie z tej perspektywy kamery, ale ładnie jest tutaj to. Teraz tak, no <laughs> teraz pasowałoby go jakoś tam przymocować. Można by go było przymocować jakimś klejem. Nie wiadomo czym jeszcze, aczkolwiek nie wiadomo, jakby się to trzymało, więc dlatego ja będę nawiercał sobie, przynajmniej 3 wkręciki będę wkręcał, bez żadnych klejów, bez niczego, tylko po prostu wkręty, więc tak to będzie wyglądało w dalszej części wykonania tego wszystkiego, prawda? Więc nawiercimy sobie jakieś otworki w trzech miejscach, mniej więcej na końcu na przykład. O. Tak jak teraz, no nie wiem, czy to widzicie, jest ładnie ogradowane. Tak, żeby spokojnie. O, już ten łebek się nam bardziej chowa i tak będzie chyba najlepiej.
Dobra, słuchajcie, fajnie to siedzi. Wszystko tutaj naprawdę jest spoko. Więc nie ma co psuć. Trzy wkręciki spokojnie wystarczą, żeby to się ładnie, ładnie dolegało do tego. To są przecież sztywne, sztywne koryta, więc jak się przykręci. I co? I tutaj później się wprowadzi ładnie, ładnie kabelki. Przyjdzie klosz, LED klosz i ten. Także słuchajcie, no co, no ja działam sobie spokojnie. Nie chcę mi się tego wszystkiego tak po prostu nagrywać co do joty, bo wam pokażę po prostu mniej więcej jak to wygląda. 89. Tutaj by było wszystko w porządku, gdyby te kabelki po prostu szły od samego początku. A że nie idą od samego początku, no to następuje tutaj po prostu mała kombinacja i trzeba pozaznaczać, kurczę, gdzie one mają wchodzić. Mniej więcej to takie powiem wam, takie to troszkę będzie problematyczne, ale wszystko jest do zrobienia, także nie będziemy narzekać. Trzeba to, kurde, zrobić. Co, jedziemy z kolejnym schodkiem, mamy pierwsze dwa, mierzymy kolejnego. Tutaj troszkę się rozchodzą, jest 89,5. 89,5 będziemy mieli. 10, 9,5. Dobra. Docinamy i robimy wszystko analogicznie to samo co.
Zdaję sobie sprawę, że większości z Was nie chciałoby się bawić z tymi wkrętami i by to przykleiło na kleju, ale na szczęście ja nie jestem większość. I robię to tak, jak robię, prawda? Więc ja mam na to taką metodę, no wszystkie schody, które robiłem i była taka możliwość przykręcenia tych korytek, to je przykręcałem, więc tak samo zrobię tutaj. Myślę, że to już będzie na lata, prawda? W razie zmiany tego LEDa nie ma problemu, tylko klosz odczepić i go wymienić. Jakby mu się coś tam stało, prawda? Aczkolwiek LEDy, które zastosuję, powinny świecić naprawdę długo. Byłem ostatnio u klienta, chyba u niego robiłem, nie wiem, z 8 lat temu, może 9. Takie krótkie paski, nawet zdjęcia na Facebooku, no to możecie zobaczyć z tej realizacji, chyba z 20 centów tam było. Przychodzę do niego i się go pytam, ty, no świecą ci jeszcze te LEDy? On mówi, świecą, no nie ma problemu, no wszystko świeci, także no naprawdę, jeżeli LED świeci 8 lat i nawet transformator mu się ani raz nie spalił, no bo mówił, że jakby coś było nie tak, to by przecież dzwonił do mnie. Więc tak to wygląda, no dobrze jest zainwestować w LEDy dobrej jakości, nie jakieś takie typowe marketówy w marketach, które są, więc mówię, no inwestycja w takie rzeczy na pewno nie zaszkodzi, prawda, żeby był LED dobry zamontowany. No tak samo tutaj, no montujemy dobre LEDy i ma być po prostu, i ma to świecić lata. Prawdopodobnie szybciej niż LEDy to transformator szlag trafi, no bo tak zwykle bywa w sumie, że to transformator wcześniej padnie niż te LEDy, więc... Ale to transformator się wymieni i świeci dalej, prawda, także to jest... nie ma problemu. Ja jadę dalej, słuchajcie, nie będę tego nagrywał, bo ogólnie nawet z tą kamerą tam ciężko mi jest sobie zerknąć pod to, gdzie mam śrubkę wkręcać i tak dalej, więc ja będę sobie to robił na spokojnie i później wam powiem jeszcze co, jak. Później będziemy lutowali te LEDy, będziecie widzieli, jak ja to robię, jak to wszystko wygląda, na jakiego sprzętu do tego używam i tak dalej, i tak dalej. Także oglądajcie dalej. Pozdrawiam Was. Jesteśmy na zakręcie naszych schodów.
Powinno pasować. I tutaj nie mogłem tego dociąć do końca, ponieważ to jak, no bo nie jest dofrezowane do samego końca. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Na ostatniej prostej. Ostatnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć schodków. Wszystkie są takie same, więc tak samo wszystko docinamy. Praktycznie każdy tak samo. Tu mamy frezik 93 na 93. Tutaj prawdopodobnie wszędzie będzie tak samo. 93 i na tyle. Wszystkie są takie same, więc docinamy wszystkie na 93. Powinno być dobrze, aczkolwiek odległość tych kabli od ściany jest różna, więc trzeba będzie przymierzać. I tak, i tak każdy osobny. Więc tniemy na 93 i myślę, że tak będzie dobrze. Także minęliśmy zakręcik, ostatnia prosta. Działamy. Już docięte schodki i ponumerowane, poznaczone, który do którego schodka, więc wycinam teraz te dziurki tutaj. Już w jednym wyciąłem, jadę dalej.
Wszystko przygotowane. Tutaj mamy numerki. Tu jest schodek pierwszy, tutaj jest numer 2, więc przeciągam od razu. Najpierw numer 2. Dobra. Wszystko pięknie pasuje. Tutaj już widzę numer 3. Numer 3 przepuszczamy też. Numer 1. Numer 4. Numer 5. Dobra. Numer 6 sobie zostawiamy na sam koniec.